Intencją reżysera oprócz e, bazowego problemu uzależnienia był rozpad rodziny.
Myślę, że każdy z nas miał w rodzinie sytuację z osobą uzależnioną.
To, w jaki sposób teatr funkcjonuje, jakby alkoholizm czy uzależnienie funkcjonuje w teatrze i w kulturze teatralnej też jest tematem, o który my się roztrzaskujemy.
Ja wchodząc do jakiejś sceny zrobiłam, no nie wiem, coś takiego na przykład i on od razu y, y, podpowiadał mi na przykład, że ona sobie wyobraża, że jest motylem. No i jakby to, y, po, jakby ponieważ starałam się na to reagować, najgłupiej czy najodważniej jak umiałam, starałam się po prostu być motylem w tej scenie.
Właściwie te postacie się cały czas okłamują i jak gdyby nie, jakby to powiedzieć, no oczywiście, że tam są emocje, ale właściwie im bardziej są one ukryte, to jest lepiej.